Jest ręka na szyi, jest zapięcie, jest Mataleo! Koniec! Adam Kowalski!
Adam Kowalski przez ten rok przeszedł olbrzymią metamorfozę, przeszedł do naszej federacji jako wielki underdog, a teraz nagle stał się wielkim faworytem i pretendentem do pasa mistrzowskiego.
And we don't play around, nah. You better get out my way.
W porównaniu do naszej ostatniej walki nie spodziewam się, żeby to Marcin Łazarz był lepszy. Spodziewam się dużo lepszej wersji Adama Kowalskiego.
Wiem, że Adam ma bardzo dużo sportowej złości po naszej ostatniej walce, jednak ja nie stałem w miejscu, po raz drugi go zdominuję.
Weź ty, Łazarz, skończ już gadać. Raz wygrałeś, teraz przyjeżdżasz do mnie i gramy na moich zasadach.
Around me that don't even sound logical. 2020, how I see the vision. I'm a shark in the sea of fishes, just to be specific.
Wiem, że wchodząc do klatki w Ostródzie będę miał cały amfiteatr hejterów, ale spokojnie, spokojnie. W trakcie trwania walki zmienią się w moich fanów.
Wydaje mi się, że w naszej ostatniej walce Marcin też miał dużo szczęścia i moim zdaniem nie powinien już teraz tak dużo mówić, bo rzeczywistość go po prostu zweryfikuje.
Kowalski znów trafił lewą ręką i teraz jest szansa wygrać tę walkę.
Adam ruszy na swojego rywala już od pierwszej chwili i to będzie typowa walka cios za cios.
Mam nadzieję, że dostarczę bardzo wielu emocji i pokażę umiejętności, którymi dysponuję, i będzie to bardzo emocjonująca i ciężka walka.
W żadnej mojej walce w Fenie nie byłem faworytem, ale zamknę wszystkim usta i pokażę serducho w klatce i zdobędę ten pas.